Czy zastanawiałeś się kiedyś, co stanie się z twoim ciałem po śmierci? Czy wybór między kremacją a tradycyjnym pochówkiem może wpłynąć na twoją duszę? Dziś zagłębimy się w jedno z najbardziej intrygujących pytań dotyczących życia po śmierci. Biblia mówi o zmartwychwstaniu, ale czy sposób, w jaki obchodzimy się z ciałem zmarłego, ma znaczenie dla Boga? To pytanie nurtuje wielu wiernych. Niektórzy obawiają się, że kremacja może uniemożliwić zmartwychwstanie, inni twierdzą, że to bez znaczenia. Co naprawdę mówi Pismo Święte na ten temat? Przygotuj się na fascynującą podróż przez biblijne wersety i teologiczne rozważania, które mogą zmienić twoje spojrzenie na życie wieczne. Czy jesteś gotowy, by odkryć prawdę? Kiedy mówimy o śmierci i obrzędach pogrzebowych, kremacja staje się coraz bardziej popularnym wyborem w naszych czasach. Ale czy zastanawialiście się kiedyś, jak ta praktyka wygląda w tysiąc świetle nauk biblijnych? Zacznijmy od zrozumienia, czym właściwie jest kremacja. To proces, w którym ciało zmarłego jest spalane w wysokiej temperaturze, aż pozostaną jedynie prochy. W dzisiejszym świecie wiele osób wybiera tę metodę ze względów praktycznych, ekonomicznych lub ekologicznych, ale czy jest to zgodne z nauczaniem Biblii? Interesujące jest to, że Pismo Święte nie zawiera bezpośredniego zakazu ani nakazu dotyczącego kremacji, jednakże znajdziemy w nim wiele odniesień do tradycyjnych pochówków. Przypomnijmy sobie słowa z Księgi Rodzaju, gdzie Bóg mówi do Adama: w pocie czoła będziesz spożywał chleb, aż wrócisz do ziemi, z której zostałeś wzięty, bo prochem jesteś i w proch się obrócisz. Czy te słowa mogą sugerować, że naturalne rozłożenie ciała w ziemi jest preferowanym przez Boga procesem? Z drugiej strony musimy pamiętać, że kremacja nie jest zjawiskiem nowym. W starożytnych kulturach, takich jak grecka czy rzymska, była powszechną praktyką. Nawet w Biblii znajdziemy przykłady spalania ciał, choć często w szczególnych okolicznościach, na przykład ciała Saula i jego synów zostały spalone przez Izraelitów po bitwie z Filistynami, choć było to raczej wyjątkowe wydarzenie niż norma w kulturze żydowskiej, z której wyrasta chrześcijaństwo. Tradycyjny pochówek był normą. Ciało zmarłego traktowano z wielkim szacunkiem, namaszczano je olejkami i owijano w płótno przed złożeniem do grobu. Przykładem może być pochówek Jezusa opisany szczegółowo w Ewangeliach. Ale czy te historyczne i kulturowe praktyki oznaczają, że kremacja jest niezgodna z wolą Bożą?
Czy może wpłynąć na obietnicę zmartwychwstania? To pytanie nurtuje wielu wierzących. Niektórzy argumentują, że skoro Bóg jest wszechmocny, to sposób, w jaki ciało zostało pochowane lub zniszczone, nie ma znaczenia dla jego zdolności do wskrzeszenia nas w dniu ostatecznym. Zastanówmy się nad tym, czy ciało osoby, która zginęła w pożarze lub utonęła w morzu, jest w gorszej sytuacji w kontekście zmartwychwstania niż ciało kogoś, kto został pochowany tradycyjnie. A co z męczennikami, których ciała były niszczone? Czy ich los wieczny jest zagrożony? Te pytania prowadzą nas do głębszych rozważań na temat natury zmartwychwstania i mocy Bożej. W kolejnej części naszej dyskusji przyjrzymy się bliżej, co Biblia mówi o zmartwychwstaniu ciała i jak to się odnosi do kwestii kremacji. Czy jesteście gotowi na odkrycie biblijnych prawd, które mogą zmienić wasze spojrzenie na życie po śmierci? W poprzedniej części poruszyliśmy temat kremacji w kontekście historycznym i kulturowym. Teraz zagłębmy się w to, co Biblia naprawdę mówi o praktykach pogrzebowych i jak odnosi się to do naszego tematu. Zacznijmy od Starego Testamentu, chociaż kremacja nie była powszechną praktyką wśród Izraelitów. Znajdujemy kilka interesujących wzmianek w pierwszej księdze Samuela, rozdział trzydziesty jeden. Czytamy o spaleniu ciał króla Saula i jego synów. Wtedy Jabesz z Gileadu zabrali ciało Saula i ciała jego synów i spalili je tam. Czy to oznacza, że kremacja była akceptowana? Niekoniecznie. Ten akt był prawdopodobnie podyktowany wyjątkowymi okolicznościami. Chciano uchronić ciała przed zbezczeszczeniem przez wrogów. Z drugiej strony w księdze Amosa znajdujemy ostrzeżenie: i choćby dziesięciu zostało w jednym domu, to i oni umrą, a gdy krewny zmarłego wyniesie zwłoki z domu, aby je spalić. Ten fragment sugeruje, że spalenie ciała było ostatecznością w czasach wielkiej zarazy lub katastrofy. Przejdźmy teraz do Nowego Testamentu, choć nie znajdziemy tam bezpośrednich odniesień do kremacji. Mamy wiele fragmentów mówiących o pochówku. Najważniejszym przykładem jest oczywiście pogrzeb Jezusa. W Ewangelii według Jana czytamy: oni zabrali ciało Jezusa i owinęli je w płótna. Był tam ogród, a w ogrodzie nowy grób. Tam to złożyli Jezusa. Ta scena podkreśla szacunek dla ciała zmarłego i tradycję grzebania zwłok. Ale co to wszystko oznacza dla nas dzisiaj? Czy te biblijne opisy nakazują nam wybór tradycyjnego pochówku zamiast kremacji? Aby to zrozumieć, musimy spojrzeć głębiej na teologiczne znaczenie tych praktyk. Kluczowym aspektem jest chrześcijańska wiara w zmartwychwstanie ciała.
Święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian pisze: sieje się ciało zniszczalne, powstaje ciało niezniszczalne. To sugeruje, że niezależnie od stanu naszego doczesnego ciała, Bóg ma moc dać nam nowe, przemienione ciało w dniu zmartwychwstania. Zastanówmy się, czy sposób, w jaki nasze ciało wraca do ziemi, czy to przez rozkład, czy przez spalenie, ma znaczenie dla Boga, który stworzył wszechświat. Czy jego moc jest ograniczona formą, w jakiej znajdują się nasze doczesne szczątki? Warto też pamiętać, że w historii Kościoła wielu męczenników zostało spalonych na stosie. Czy mamy wierzyć, że ich ciała nie zmartwychwstaną? To byłoby sprzeczne z obietnicą Bożą i Jego sprawiedliwością. Te rozważania prowadzą nas do głębszego pytania o naturę zmartwychwstania i ciała duchowego, o którym mówi święty Paweł. W następnej części przyjrzymy się bliżej temu, jak różne tradycje chrześcijańskie interpretują te kwestie i jak to wpływa na ich podejście do kremacji. A wy, drodzy widzowie, co o tym myślicie? Czy uważacie, że forma pochówku ma znaczenie dla naszego duchowego przeznaczenia? Zostawcie swoje przemyślenia w komentarzach poniżej. Wasze opinie są dla nas niezwykle cenne i pomogą nam pogłębić tę fascynującą dyskusję. W poprzednich częściach omówiliśmy historyczny kontekst kremacji i przeanalizowaliśmy niektóre biblijne odniesienia do praktyk pogrzebowych. Teraz zagłębmy się w perspektywę teologiczną tego zagadnienia. Kwestia kremacji od dawna budzi dyskusje wśród teologów i liderów religijnych. Niektórzy, jak na przykład święty Augustyn, argumentowali przeciwko kremacji. W swoim dziele Państwo Boże pisał: nie należy gardzić i odrzucać ciał zmarłych, a zwłaszcza ciał sprawiedliwych i wiernych, których duch używał jako narzędzi i naczyń do wszystkich dobrych dzieł. Ta perspektywa podkreśla szacunek dla ciała jako świątyni Ducha Świętego. Z drugiej strony współcześni teologowie często przyjmują bardziej liberalne stanowisko. Na przykład znany teolog protestancki Paul Tillich stwierdził: Bóg, który stworzył nas z prochu ziemi, może nas również wskrzesić z prochu kremacji. To podejście kładzie nacisk na wszechmoc Boga i Jego zdolność do zmartwychwskrzeszenia niezależnie od stanu fizycznych szczątków. Warto też przytoczyć słowa papieża Jana Pawła drugiego, który w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku oficjalnie zezwolił na kremację w Kościele katolickim, o ile nie jest ona wyrazem negacji chrześcijańskich dogmatów, zwłaszcza wiary w zmartwychwstanie ciała. To stanowisko pokazuje, że intencja i wiara są ważniejsze niż sama metoda pochówku. Ale co na to Biblia?
W liście do Rzymian, rozdział czternasty, werset ósmy czytamy: Jeżeli bowiem żyjemy, żyjemy dla Pana, jeżeli zaś umieramy, umieramy dla Pana i w życiu więc i w śmierci należymy do Pana. Te słowa sugerują, że nasze oddanie Bogu jest ważniejsze niż fizyczne aspekty naszej śmierci. Jednocześnie musimy pamiętać o obietnicy zmartwychwstania w pierwszym liście do Koryntian, rozdział piętnasty, werset czterdziesty drugi. Święty Paweł pisze: Podobnie rzecz się ma ze zmartwychwstaniem, zasiewa się zniszczalne, powstaje zaś niezniszczalne. To wskazuje, że nasze zmartwychwstałe ciała będą fundamentalnie różne od naszych obecnych fizycznych ciał. A co z argumentem, że kremacja mogłaby uniemożliwić zmartwychwstanie? Zastanówmy się nad słowami Jezusa z Ewangelii według Mateusza, rozdział dziesiąty, werset dwudziesty ósmy. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Jeśli wierzymy w moc Boga do przezwyciężenia śmierci, czy sposób, w jaki nasze ciało zostaje zniszczone, ma jakiekolwiek znaczenie? Niektórzy teologowie argumentują, że tradycyjny pochówek lepiej symbolizuje naszą wiarę w zmartwychwstanie. Wskazują na przykład Jezusa, który został pochowany, a następnie powstał z grobu. Jednak inni podkreślają, że to symbol, a nie dosłowna konieczność dla naszego własnego zmartwychwstania. Co wy o tym myślicie, drodzy widzowie? Czy uważacie, że symbolika pochówku jest ważna dla naszej wiary? A może wierzycie, że to, co dzieje się z naszym ciałem po śmierci, nie ma znaczenia w obliczu Bożej mocy? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. W następnej części omówimy, jak różne denominacje chrześcijańskie podchodzą do kwestii kremacji i jakie praktyczne wskazówki możemy wyciągnąć z tych rozważań. Nie przegapcie tego. W poprzednich częściach omówiliśmy biblijne odniesienia do praktyk pogrzebowych oraz różne perspektywy teologiczne. Teraz skupmy się na kluczowym aspekcie naszej dyskusji – zmartwychwstaniu i jego relacji do kremacji. Zmartwychwstanie jest fundamentalnym elementem wiary chrześcijańskiej. Święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian, rozdział piętnasty, werset czternasty pisze: A jeśli Chrystus nie zmartwychwstał, daremne jest nasze nauczanie, próżna jest także wasza wiara. Ale co dokładnie oznacza zmartwychwstanie dla naszych ciał? Niektórzy wierzą, że kremacja mogłaby utrudnić lub uniemożliwić zmartwychwstanie, jednak zastanówmy się, czy Bóg, który stworzył wszechświat z niczego, potrzebuje naszego nietkniętego ciała, aby nas wskrzesić. W księdze Ezechiela, rozdział trzydziesty siódmy, znajdujemy wizję suchych kości, które ożywają na Boże polecenie, Czy nie jest to potężny obraz Bożej mocy przywracania życia, niezależnie od stanu fizycznych szczątków? Przyjrzyjmy się teraz przykładom pochówków w Biblii. Abraham został pochowany w jaskini Makpela, jak czytamy w Księdze Rodzaju, rozdział dwudziesty piąty. Józef, umierając w Egipcie, prosił o przeniesienie jego kości do ziemi obiecanej, a co najważniejsze, sam Jezus został złożony do grobu, z którego zmartwychwstał trzeciego dnia. Te przykłady pokazują, że tradycyjny pochówek był normą w czasach biblijnych, ale czy te praktyki mają dla nas dziś znaczenie dosłowne, czy raczej symboliczne? Pamiętajmy, że Jezus powiedział do Saduceuszy w Ewangelii według Mateusza, rozdział dwudziesty drugi, werset dwudziesty dziewiąty. Jesteście w błędzie, nie znając Pisma ani mocy Bożej. Czy nie powinniśmy zatem skupić się bardziej na mocy Bożej niż na fizycznych aspektach pochówku? Jednocześnie nie możemy ignorować znaczenia ciała w teologii chrześcijańskiej. Święty Paweł naucza w pierwszym liście do Koryntian, rozdział szósty, werset dziewiętnasty. Czyż nie wiecie, że ciało wasze jest świątynią Ducha Świętego? To podkreśla godność i świętość ludzkiego ciała. Ale co to oznacza w kontekście kremacji? Czy spalenie ciała jest brakiem szacunku dla tej świątyni? A może to, jak traktujemy ciało za życia, jest ważniejsze niż to, co dzieje się z nim po śmierci? Warto też zastanowić się nad naturą ciała zmartwychwstałego. Święty Paweł pisze w pierwszym liście do Koryntian, rozdział piętnasty, werset czterdziesty czwarty. Zasiewa się ciało zmysłowe, powstaje ciało duchowe. To sugeruje, że nasze zmartwychwstałe ciała będą fundamentalnie różne od naszych obecnych fizycznych ciał. Co więcej, musimy pamiętać o ludziach, którzy zginęli w pożarach, zostali pochłonięci przez morze lub których ciała w inny sposób uległy zniszczeniu. Czy ich los jest inny w oczach Boga? Z pewnością nie. Bóg, który stworzył nas z prochu ziemi, może nas wskrzesić niezależnie od stanu naszych fizycznych szczątków. A wy, drodzy widzowie, jak postrzegacie te kwestie? Czy uważacie, że sposób, w jaki nasze ciało wraca do ziemi, ma znaczenie dla naszego zmartwychwstania? A może wierzycie, że to nasza wiara i relacja z Bogiem są najważniejsze? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. W ostatniej części naszego filmu podsumujemy nasze rozważania i zastanowimy się, jakie praktyczne wnioski możemy wyciągnąć z tej dyskusji. Nie przegapcie tego ważnego zakończenia. W naszej dotychczasowej podróży przez temat kremacji i zmartwychwstania poruszyliśmy wiele ważnych kwestii. Zanim przejdziemy do podsumowania, zastanówmy się jeszcze raz nad tym, co odkryliśmy.
Rozpoczęliśmy od analizy biblijnych odniesień do praktyk pogrzebowych. Zauważając, że chociaż tradycyjny pochówek był normą w czasach biblijnych, Pismo Święte nie zawiera jednoznacznego zakazu kremacji. Przeanalizowaliśmy różne perspektywy teologiczne, od tradycyjnych poglądów przeciwnych kremacji po bardziej współczesne interpretacje akceptujące tę praktykę. Kluczowym elementem naszej dyskusji była kwestia zmartwychwstania. Zastanawialiśmy się, czy sposób, w jaki nasze ciało wraca do ziemi, ma wpływ na obietnicę życia wiecznego. Przypomnijmy sobie słowa świętego Pawła z pierwszego listu do Koryntian, rozdział piętnasty, werset trzydziesty piąty i trzydziesty ósmy. Lecz powie ktoś, jak zmartwychwstają umarli, w jakim ukazują się ciele. Bóg zaś daje mu ciało, jakie zechce, każdemu z nasion właściwe. Te słowa przypominają nam o wszechmocy Boga i Jego zdolności do wskrzeszenia nas niezależnie od stanu naszych doczesnych szczątków. Czy to nie jest pocieszająca myśl? Niezależnie od tego, czy wybierzemy kremację, czy tradycyjny pochówek, nasza nadzieja na zmartwychwstanie opiera się na wierze w Bożą moc, a nie na fizycznym stanie naszego ciała. Jednocześnie nie możemy ignorować symbolicznego znaczenia różnych praktyk pogrzebowych. Tradycyjny pochówek może być postrzegany jako piękny symbol naszej wiary w zmartwychwstanie, naśladujący pochówek i zmartwychwstanie Jezusa. Z drugiej strony kremacja może symbolizować nasze przekonanie, że to, co fizyczne, jest tymczasowe, a nasza prawdziwa istota wykracza poza ciało. W dzisiejszym świecie, gdzie coraz więcej osób wybiera kremację ze względów praktycznych, ekonomicznych czy ekologicznych, ważne jest, abyśmy nie osądzali wyborów innych. Zamiast tego powinniśmy skupić się na tym, co naprawdę istotne, na naszej relacji z Bogiem i na tym, jak żyjemy nasze życie. Zastanówmy się, czy sposób, w jaki traktujemy nasze ciało za życia, jako świątynię Ducha Świętego, nie jest ważniejszy niż to, co dzieje się z nim po śmierci? Czy nasze codzienne decyzje, sposób, w jaki traktujemy innych i jak wyrażamy naszą wiarę, nie mają większego znaczenia dla naszego duchowego przeznaczenia? Pamiętajmy też o słowach Jezusa z Ewangelii według Jana, rozdział jedenasty, werset dwudziesty piąty. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem, kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Te słowa przypominają nam, że istotą naszej wiary jest zaufanie Bogu, a nie przywiązanie do konkretnych rytuałów czy praktyk, drodzy widzowie. Niezależnie od tego, jaką decyzję podejmiecie w kwestii własnego pochówku, pamiętajcie, że najważniejsza jest wasza wiara i relacja z Bogiem. To one, a nie forma pochówku, determinują naszą wieczność. A teraz chciałbym was zachęcić do refleksji, jak ta dyskusja wpłynęła na wasze poglądy, czy zmieniło się wasze podejście do kwestii kremacji i zmartwychwstania? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Wasza perspektywa może być cenna dla innych, którzy borykają się z tymi pytaniami. Jeśli znaleźliście ten film pomocnym, nie zapomnijcie go polubić i udostępnić innym, którzy mogą szukać odpowiedzi na te trudne pytania. Subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych fascynujących dyskusji na tematy biblijne i duchowe. Dziękuję, że byliście z nami w tej podróży przez Pismo Święte i teologię. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Drodzy widzowie, dotarliśmy do końca naszej fascynującej podróży przez temat kremacji i zmartwychwstania. Mam nadzieję, że ta dyskusja otworzyła wasze umysły i serca na głębsze zrozumienie tej kwestii. Pamiętajmy, że Biblia nie potępia jednoznacznie kremacji, choć tradycyjny pochówek był normą w czasach biblijnych, najważniejsze jest to, że Bóg w swojej wszechmocy może wskrzesić nas niezależnie od stanu naszych doczesnych szczątków. Nasza wiara w zmartwychwstanie opiera się na mocy Bożej, a nie na fizycznej formie naszego ciała po śmierci, niezależnie od tego, czy wybierzemy kremację, czy tradycyjny pochówek. Najistotniejsza jest nasza relacja z Bogiem i sposób, w jaki żyjemy. To nasze codzienne decyzje i czyny mają największe znaczenie dla naszego duchowego przeznaczenia. A teraz, drodzy przyjaciele, mam do was prośbę. Jeśli ten film był dla was wartościowy, podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Wasze refleksje mogą być cenną wskazówką dla innych, którzy zastanawiają się nad tymi kwestiami. Dajcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej takich dyskusji na tematy biblijne. Nie zapomnijcie też udostępnić tego filmu swoim bliskim. Nigdy nie wiadomo, kto może potrzebować tych informacji. I oczywiście, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, subskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi fascynującymi tematami z pogranicza wiary i życia codziennego. Pamiętajcie, że wasza opinia jest dla nas niezwykle cenna. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie będziemy zgłębiać kolejne intrygujące zagadnienia biblijne.